Cholerstwo się pokazało, czy nie? zero trzydzieści dziewięć, <clears throat> coś to, to mówi na mnie. dwudziestego trzeciego marca, dwudziesty piąty rok. No właśnie, obejrzałem ostatni filmik, jaki tam wrzuciłem. dziesiątego marca to widzimy start. Czyli... O, cholera. Trzynastka i trzynaście. Jezus. O, no właśnie, Jezus. No, dwa razy trzynaście daje dwadzieścia sześć, a dwadzieścia sześć to symbol Jezusa, liczbowy, numerologiczny, czy jak tam nazwać. No tak wychodzi gdzieś tam, nie powiem wam ten, ale tak wychodzi, że dwadzieścia sześć to Jezus. No i skończyłem tutaj gadkę właśnie o Jezusie, który, i tu też jest znowu zagadka e, <laughs> moja, czyli dziadka, nie? Starego dziadka z lasu. Dziadek od orzechów, tak? No właśnie, od rozgryzania twardych orzechów. A wy żyjecie ciągle w grzechu, nie? No właśnie. Jesteście grzeszni, grzeszni. A macie być grzeczni, rzeczni, rzeczni. Mówi wam coś? No przecież mój system opolny powoduje, że cała Polska staje się rzeczna. G. G to symbol Boga według tych masonów, nie? Takie duże G w cudzysłowie chyba. Jak piszę, to znaczy, że Bóg, Bóg. No, grzeczni, czyli Bóg mówi, że macie się urzecz, urzecznić, urzeczywistnić, no rzecz, rzeczka, rzeczki, rzeczki, muszą powstać rzeczki. Te okrągłe stawki znaczy, nie? Takie rzeczki. Mm. Ale przejdźmy do rzeczy. Rzeczy. Yy, dokładnie. Jak skończyłem mówić w tym filmiku, Jezus czterdzieści dwa lata temu, dwudziestego trzeciego marca osiemdziesiątego trzeciego roku, tej, tej właśnie Weronice Lueken z domu Donald, tak? Coś tam pamiętam powiedziałem? Nie wiem, ale chyba tak powiedziałem. Czy wyczytałem? Pokazał jej wojsko stojące na granicy Polski i powiedział, że to są Ruski i że wejdą i zajmą. Ha, ha, ha. Się wami, głupolami, no. Głupolakami. No ale Jezus powiedział, Polskę szczególnie umiłowałem. No właśnie. Dlaczego? No właśnie.
No długo by mówić. <clears throat> No jesteśmy narodem wyjątkowym. Tak jak wam mówiłem, to wylatowo, jak ten filmik się zaczął, to ten ostatni, który wgrałem, to on się zaczął <clears throat> tym, no właśnie o,
Tradycyjnie uciekłem.
no pokaż się ty dziadu jeden.
Była czwarta pięćdziesiąt siedem, dziesiątego marca.
A nie tu.
Dwudziesty piąty.
Czapeczka z napisem sześćdziesiąt siedem. No i tu mamy, widzę, yy, sezon pierwszy, szósty odcinek. Odcinek szósty, sześć, sześć, dwadzieścia sześć, no nawet trzy szóstki się pokazały. O kurde, sześć, sześć, sześć i siedem albo siedemnaście, no proszę. Czary mary takie, no widzicie. No wylatowo zaczęło się też bardzo specyficznie, bo na polu Sucholasów, patrzcie nazwisko, Sucholas, suchy las. No, to, to przeczy, to jest nazwa, która przeczy logice. No bo suchy las nie rośnie, nie? Nie ma wody, nie ma wody. O właśnie, susza, susza. Teraz nie ma dnia, żeby nie płakali, że Polsce grozi susza. Może groziła, bo właśnie teraz jest zmiana pogody i tu pół Polski na dole może być trochę zalane, może i w trupa nawet, jak to się mówi. Może i powódź się powtórzy, no bo idzie gdzieś znowu ten niż genueński. <clears throat> Rodzaj żeński, nie? <laughs> Tak się rymuje. To pole rodziny Sucholasów miało numer sześćdziesiąt sześć na sześć. Hehehe, trzy szóstki, nie? No i tam była taka ciekawostka, że tam jakaś linia wysokie... A, i teraz mi tu się skojarzyło. <coughs> Kurwa, wszystko się kojarzy dziwnie, no. <coughs> Chodzi o to, że tam pod linią wysokiego napięcia, jak która tam przebiega nad tym polem, pojawił się znak. Hmm, jakieś tam, nie pamiętam. To jest tam gdzieś blisko, niemalże naprzeciwko tego pola sześćdziesiąt siedem na osiem, słynnego, cztery razy znakowanego w latach dwa tysiące do dwa tysiące pięć, czyli sześć lat to się działo. Tam powstał krąg i pod linią wysokiego napięcia właśnie i ten <clears throat> i Sucholas, nazwisko, <clears throat> sześćdziesiąt sześć na sześć. I tam <clears throat> Zagóra miał taką, poznał, czy ona jego poznała gdzieś, ona jest chyba z Gdańska czy Gdyni, Gdańska chyba. Taka maniaczka jakaś. <clears throat> Ona opowiadała tą historię, że jak weszła do tego znaku, to zaczęły yy, no po prostu jakieś iskry wydobywać się, no iskrzenie, normalnie jakby wyładowanie elektryczne zaczęło, jak ona weszła, do, ta kobieta, do tego znaku, że ten właściciel pola zaczął krzyczeć, żeby wyszła, bo, bo się zapali zboże. Tam było. No autentyczna sytuacja, więc czary mary, nie? Ona tam chciała z nim, kupili razem z tym działkę tam, nie wiem, piętnaście ar czy coś takiego, naprzeciwko bazy przy samej drodze. Tam w filmiku, jak byłem w Wylatowie parę lat temu z dwoma zięciami, to, to ten, tam nawet pokazałem chyba to pole. Albo nie, bo ja nagrałem tam ze dwa czy trzy filmiki, to nie wiem, czy na tym akurat pokazałem. Mieli tam robić jakąś taką, nie wiem, bazę pamiątkową, taki budyneczek, coś tam, muzeum, czy no, no, no w ogóle tak podkreślić, coś jak, wiecie, no w Roswell to do dzisiaj tam cudują, stają na głowie, to oni mieli coś takiego zrobić z Wylatowem, no ale dali sobie spokój, widzę chyba. A ja mówię, że trzeba rozsławić Wylatowo, bo Wylatowo symbolizuje koniec wojny. No właśnie, tutaj mówiłem, że Weronika w tym, coś tu czterdzieści pięć się pokazało, lat miała, tak? No właśnie. To wtedy się pokazała jej Matka Boska i się zaczęło wszystko. Ta Weronika Luyken, urodzona jak trzydzieści lat przede mną, dwunastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego. Zauważmy, że mamy dziewięć i sto dwadzieścia trzy. No, sto dwadzieścia trzy lata niewoli Polski, no proszę, proszę. Także no widzimy, widzimy. A Wylatowo, no całkiem nieprzypadkowo zaczęło się dwudziestego drugiego lipca na tym polu Tadeusza Filipczaka dwutysięcznego roku. Jak wiemy, jest to dokładnie no, Jezu, czekajcie, no właśnie, pięćdziesiąt sześć lat dokładnie po słynnym manifestie P K W N, czyli takie odrodzenie Polski po, po wojnie.
Drugiej właśnie. I tu Odrodzenie Polski dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące, jakby po trzeciej, czyli przed trzecią, w czasie trzeciej i po trzeciej, tak bym to powiedział. Jest taki czterowiersz Nostradamusa, który dokładnie tak mówi, że w siódmym miesiącu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, o, o, ciekawe, nie? Tu, jak mówiłem, zaczęło się tym, tym polem, kręgiem na polu sucho lasów, czyli suchy las, czyli pustynia, no bo sucho to pustynia, nie? A woda, woda, rzeka, nawadnianie, no widzicie, susza, no Zbynio, rak, wodny, kardynalny znak, no widzicie, to patrzcie symbolicznie na wszystko. Czyli ja nawadniam, nawadniam kraj, który jest suchy, no. A i teraz od razu, bo jeszcze, no żona już nie żyje, ale ona się śmiała z tego, bo ja przez wiele lat, jak taka susza się pojawiała, nie, ja mówię, no, bo jest czterowiersz, który mówi, a kiedy pola polskie wyschną. <laughs> Nie, przepraszam, to mówi ta Justyna, a kiedy pola polskie wyschną, o miłość wzajemną prosić będzie nowy. Głos jego jak wołający na puszczy, a w głosie jego jedyna nadzieja. Ha, ha, ha. Nadzieja, matka, no właśnie, widzicie, to jest, to jest ta czwarta matka, którą odkryłem po tym incydencie z U F O właśnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Znowu mamy La Salette, nie? O, odnoszenie do, do La Salette, gdzie, jak wiemy, miała na łańcuchu psa, <clears throat> symbolicznie, nie? Łańcuch, to na łańcuchu się ma psa. Więc na łańcuchu miała krzyż, a na nim Jezusa. Czyli Jezus był jej psem, psem na baby, psem na Matkę Boską. No. No symbolika, no nie bójcie się używać, no Boże, no trzeba to rozumieć dosłownie, nie? No, więc ten pies, jej pies, czyli na łańcuchu Jezus wiszący, miał w łapach młot i szczypce, nie? No właśnie, czyli Jezus majster klepka, no widzicie, nic nie rozumiecie. Więc e, Wylatowo właśnie jest miejscem odnowienia, aha, jakby kolejnego, czyli osiemnasty rok, czterdziesty czwarty i dwutysięczny, odnowienia. To ojciec Pio powiedział, że właśnie po tych trzydziestu latach, bo w pięćdziesiątym siódmym zapowiedział rok osiemdziesiąty siódmy, kiedy się faktycznie wszystko zaczęło, związane ze mną i nie tylko. Ostatnio tu mi córka, ta właśnie czwarta Ada czterdzieści sześć, podrzuciła Namiary na, na, na Dolores Cannon. I tu w necie ogląd- odsłuchałem dziewięciogodzinny jej książkę, ktoś tam czytał jakąś, coś tam o U F O właśnie, o tych cywilizacjach dziwnych. No właśnie. Cholera, miałem coś powiedzieć i zapomniałem. No dobra, przejdźmy do rzeczy. Chodzi o to, że mm, odnowienie Polski, nie? dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące. A, i ojciec Pio powiedział, że trzydzieści lat, czyli pięćdziesiąt siedem plus trzydzieści daje osiemdziesiąt siedem. Aha, bo ta Dolores Cannon też zaczęła w osiemdziesiątym siódmym roku coś działać, że tak powiem. No coś tam też wystąpił ten rok, że, że to był ważny rok, że coś się tam zadziało. Cholera, już nie pamiętam szczegółów, no byście musieli zobaczyć. Ale no i ta książka Zwiastuni Świtu w osiemdziesiątym siódmym też impuls i tak dalej. Ja z lasu wyszedłem i, i czułem się taki dziwnie wtedy, takie cuda się działy. No i później to wylatowo się pojawiło, nie? Jak wam mówiłem, to był chyba szesnastego stycznia dokładnie, gdzieś znalazłem w papierach, jedenasty rok, szesnastego stycznia, jedenasty rok, o kurde. Czyli szesnaście i sto jedenaście się pojawiło, a niech to szlak. Więc szesnastego stycznia jedenastego roku na blogu kończąc napisałem takie zdanie, też takie jakby nie wiadomo skąd mi się pojawiło. Sława wylatowa to warunek końca wojny. No, na drugi dzień tam pojawiło się ogromne światło, czyli U F O i, i potężny impuls elektromagnetyczny, tam podskoczyły aż te tak zwane czujniki. Tam zamontowane pół roku milczały jak grób i wtedy, mówię, następnej nocy, jak ja to napisałem, to zdanie, one tam oszalały, nie? Czyli jak widzicie, no tak wszystko, wszystko pije do mnie, nie? To pole sucholasów ma e, numer właśnie sześćdziesiąt sześć na sześć, czyli trzy szóstki. A, to już mówiłem, piramida Enki, tam pamiętam jak on zaczynał pierwsze przekazy, czy w pierwszym nawet, kurde, już teraz nie znajdę tego. To on powiedział, weź trzy szóstki i spójrz w lustro i zobaczysz trzy dziewiątki. No właśnie. Znaczy mi to wychodzi, że no miałem to przetestować, bo jak spojrzysz w lustro na trzy szóstki, to, to otrzymasz no, trzy dziewiątki. Trzeba by drugie lustro pod kątem prostym, czyli takie krzyżowe lustro, wtedy otrzymasz trzy dziewiątki.
trzy razy dziewięć, dwadzieścia siedem. I teraz właśnie zacząłem mówić o tym czterowierszu Nostradamusa. W siódmym miesiącu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć spadnie z nieba straszny król. Aby wskrzesić króla Angel Mois, no Mongołów, tam mysza, no różnie, Angel Mois, Mouse to mysz, angel, anioł, no takie dziwne. Aby wskrzesić króla, szczęśliwy przed, w czasie i po wojnie. O, coś takiego, bo zacząłem mówić, że, że przed, w czasie i po wojnie, bo mamy taką trzecią przed, ona jest, no i jakby już po, czyli nie będzie wojny, no właśnie. Jak zrozumiecie, co ja mówię, to nie będzie. No czterdzieści pięć, koniec wojny i tak dalej. I teraz patrzcie, właśnie tak, bo to tak naprawdę chodziło mi, takie wydarzenie tutaj zaszło, <laughs> kiedy to było? Parę dni temu, osiemnastego marca? Cholera, już nie pamiętam. No jest artykuł, bym musiał, to wrzucę wam linka, jak znajdę. Napisali, że, no to szesnasta minuta, no proszę. W zachodniopomorskim koło Strzekęcina rolnik znalazł na polu drona z tym, z, z taką imitacją, atrapą jakiegoś pocisku, bomby, ładunku trotylu, coś w tym stylu, nie? No właśnie. I, i to dopiero po paru dniach tak mnie siekło, mówię, cholera, no. Mówię, tu zachodniopomorskie, Strzekęcin, tak blisko, mówię, co to się dzieje, nie? Dron. I teraz patrzcie, tu jest dopiero magia. To już wam mówiłem sto razy, powtórzę, w Strzekęcinie pod numerem dwadzieścia dwa na dziesięć mieszkała, o ile jeszcze żyje, to może mieszka, bo już nie wiem, parę lat mnie tam nie ma, jako listonosza znaczy, kobieta o nazwisku Pokój. No. dwadzieścia dwa na dziesięć, czyli dziesięć dziesięć. No, dziesięć dziesięć, kwiecień w środku, czwórka, krzyż, nie? No, tu sto pięćdziesiąt cztery M, władza sto osiemdziesiąt stopni i tak dalej. Chodzi o to, że dziesiątego dziesiątego pięćdziesiątego pierwszego, czyli taka aluzja do Stanów i do mojej działki pięćdziesięciojednoarowej, i brat właśnie tak lata między Stanami a Polską, właśnie na dniach znowu leci do Ameryki na, na, na miesiąc. Tam spędził pół życia, nie jako drwal. Znaczy taka prywatna firma, tam, tam zarabiał krocie. Yy, także stać go, spokojnie se lata w tej we w te. Yy, tu se chatę kupił, osiadł na, na emeryturze, można powiedzieć. No ale go ciągnie, jak to mówią, wilka do Ameryki. <laughs> Dwa razy w roku tam gania w tej we w te. Chodzi o to, że on urodził się dziesiątego dziesiątego pięćdziesiątego pierwszego, no, taka aluzja, nie? Area pięćdziesiąt jeden, U F O i tak dalej. Ale on ma na imię Mir Osław.
Mirosław. Mir to pokój, no. I Leontyna pokój. W Szczekęcinie. I teraz patrzcie, bo tu jest najważniejsze. Ten dron nie lata, leży na polu, nie? Czyli dron spadł z nieba. Czyli co? Koniec wojny. No bo nie działa, nie wybuchł i nie lata. No i teraz patrzcie. Doda, dodaj, Doda wyskoczyła z, ostatnio z, z takim, i to popularne, widzę od miesiąc temu, czy nie, dwa miesiące chyba. Dom nad wodą. Zbuduj dla mnie dom nad wodą, gdzie tam szumią fale, coś. Nad rzeką, nie, nad wodą, no wiadomo, rzeka, no system opolny, no widzicie. I każdy, ja daję każdemu z was, daję dom nad wodą. System opolny, każdy ma dom nad wodą, no widzicie. I ona śpiewa, e, gdzie nie lata dron, a nie niebo jest różowe, tak? Śpiewała, czy coś w tym stylu? Czy czerwone słońce? No coś tam takiego. Czyli koniec wojny, pokój, dom nad wodą. No i tu dron z Szczekęcin leży na, na tym, na polu, czyli nie lata dron. No, mówi wam to coś? Przecież to są czary mary. Zbynio na króla i do pokoju was ululam, ululam, no. Kumajcie bazę, frajerze. Pokój, pokój po trzeciej wojnie.